Dzień dobry. Gminne Centrum Kultury w Kowalach Oleckich. Dziękujemy za nominację Urzędowi Gminy w Kowalach Oleckich do akcji w GaszynChallenge Pomagamy Hani. Przystępujemy do zadania. Raz,
Raz, dwa,
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
pięć,
Dziękujemy. Do przystąpienia do akcji zapraszamy Biedronkę w Kowalach Oleckich, Ośrodek Zdrowia w Kowalach Oleckich i Odlewnię Żeliwa w Kowalach Oleckich. Dziękujemy.